Hej! Dzisiejszy film będzie podsumowaniem tego, co wydarzyło się w mojej kolejnej turze rozgrywki w Miłowie, czyli są to kolejne wydarzenia bezpośrednio po dwudziestu latach. Moja tura trwała dwa dni, z pewnymi wyjątkami na studiach, które w dużej mierze rozegrałam w całości. Zaczniemy sobie u ćwirów. W związku z tym, że w domu jest troje dzieci, dwoje dzieci Kasandry i Dariusza, Francji Mortimer, i jedno dziecko Aleksandra, musiałam zrobić małe przemeblowanie. Dla Franca stworzyłam nowy mały pokój, który jest wydzielony z pokoju, z byłego pokoju Mortimera seniora, a Mortimer i Alex będą mieć wspólny pokój, który jest byłym pokojem Aleksandra. Zanim zaczęłam rozgrywkę, postanowiłam po prostu poblokować niektóre pragnienia, żeby rozgrywka nabrała trochę większego sensu. Dariusz chciał rozpocząć dorywczą pracę w karierze medycznej, no i próbowałam mu taką pracę znaleźć, specjalnie nawet przez komputer, żeby było więcej ofert, ale póki co ta oferta się nie pojawiła i nie chciałabym jeszcze korzystać z moda. Cassandra chciała budować umiejętności charyzmy, no i stwierdziłam, że może zostanie takim mówcą motywacyjnym, jakimś coachem, może w kolejnej turze zacznie jakieś pracę nad książką, zobaczymy. Aleksander za to chciał kupić drogi obraz, no i pomyślałam, że może otworzy jakąś galerię sztuki. Nie chciałabym chyba kupować lokalu, bo wymagałoby to obecności, ciągłej obecności tam. Może po prostu dobuduję jakiś mały budynek obok i postawię automat biletowy, zatrudnię jakiegoś pracownika do naganiania ludzi. No i co się zmieniło? Mortimer stał się małym dzieckiem. No i Cassandra nareszcie zaczęła mieć jakieś pragnienia <laughs> związane z nim. E, ogólnie podczas tej tury rodzice dzieci trochę uczyli je chodzić i mówić. Wspierałam się tutaj tym specjalnym mlekiem. Kolejne dwa dni zagrałam u Jana i Diny Haków. Jan trochę zajmuje się domem, a Dina pracuje w biurze architektonicznym. To było jedno z jej pragnień jakiś czas temu. Dina miała pragnienie dostania awansu i podbiła trochę swoje statystyki, no i faktycznie go dostała. Podczas tej tury bliźniaczki, które są córkami Jana i Diny właśnie, zostały nastolatkami. Zara i Jackie mają podobną osobowość, ale Jackie jest bardziej rozrywkowa, więc dostała aspirację romansowania, a Sara dostała aspirację bogactwa. Zmieniłam im trochę ubrania, styl. Jackie ma teraz w ogóle różowe włosy. Sarę póki co średnio interesują związki, za to jej siostrę no jak najbardziej. Jackie przeprowadziła ze szkoły Dylana, który jest, przypomnę, synem Kasi Langerek i Dona. I zaczęli trochę flirtować i również ten flirt kontynuowałam podczas tury Dylana, który był teraz na studiach. A Honoriusz Junior miał pragnienie zostania przyjaciółmi najlepszymi z jedną ze swoich sióstr. Poza tym nic u niego nie wydarzyło się w tej turze. Później zagrałam u Esmeraldy i jej syna Bruce'a, który jest dzieckiem Dona Lotario. Do jej gospodarstwa dołączyła Lucynka, która właśnie wróciła ze studiów.
Esmeralda miała pragnienie zdobycia szczytu kariery prawniczej, no i postanowiłam, że o to zawalczy, więc skupiłam się na budowaniu jej umiejętności. No niestety też miała jakieś pragnienie związane z Donem i vice versa, ale tutaj niczego nie planuję takiego. Lucynka natomiast spotkała się ze swoim chłopakiem, Randym Londonem, który jest miastowym. I zmieniłam mu grupę wiekową na dorosłego, bo oni byli, no i teraz znowu są w tym samym wieku. I stwierdziłam, że póki co nie będę próbować gdzieś tam łączyć jej z Błażejem Biedakiem. Oni są najlepszymi przyjaciółmi i niech póki co tak zostanie. W kolejnej turze, myślę, poszukam domu dla Lucynki, no i jej przyszłego męża. A Bruce, czyli syn Esmeraldy i Dona, tak jak już wspomniałam, ma raczej takie luźne pragnienia, po, po prostu przyjemnościowe. Pochodził sobie trochę na basen, trochę trenował. Rozważam dla niego jakąś karierę sportową. Kolejna tura została rozegrana w domu Niny i Kasi Langerak. Podczas tej tury dwoje dzieci, Conan Langerak, czyli ten blondyn, który jest synem Kasi i Daniela, jak również Dylan, czyli syn Kasi i Dona już wspomniany, poszli na studia. W domu zrobiło się dzięki temu trochę luźniej. Poza tym córka Kasi i Niko, czyli Donna, stała się małym dzieckiem i w jej wychowanie naprawdę sporo serca wkłada Nina. No a Niko trochę cierpi, bo on chyba zdał sobie sprawę no, ze swojego <laughs> położenia. Przeraża go to, że jego młodociane decyzje o związku z Kasią były no niedojrzałe i motywowane jakimiś patologicznymi czynnikami. Zaczął on trochę znikać z domu, zakumplował się nawet z Landgrabem. Żeby to trochę ratować, wymyśliłam, że Nina spróbuje mu trochę przemówić do rozumu, więc w międzyczasie podczas tej tury on zaprosił Kasię na randkę, no ale ciągle się jakoś miota. Kasia w kolejnej turze będzie już seniorką, więc też zobaczymy, jak sobie w tej sytuacji poradzi Niko. U Balbiny Biedak sytuacja wygląda tak, że Błażej skończył studia i wrócił do domu. Błażej miał kilka pragnień związanych ze znalezieniem pracy i dostał ją w szkole, w edukacji i była to, przyjęłam tę ofertę, bo to była jedyna praca, która spełniała chociaż jedno z jego pragnień, ale niestety to jest praca na pierwszym poziomie, więc no trochę słabo. Początkowo on miał pragnienie zostania naukowcem i ja myślę, że takiej pracy mu poszukam. Poza tym Błażej chciał pracować nad swoją tężyzną fizyczną, więc tak pomyślałam, że może będzie chciał trochę poczuć się pewniej w swoim ciele, zacząć randkować na przykład. Podczas tej tury on zaprosił do siebie Lucynkę, która w ogóle przyszła z młodszą siostrą, ale no nie, nie było między nimi w ogóle chemii. Poza tym ta młodsza siostra jest w związku z Żakietem. A u Balbiny wygląda to tak, że miała pragnienie związane z posiadaniem wnuków, ślubem dzieci, ale myślę, że no jeszcze nie podczas tej tury. Poza tym chciała uczyć się charyzmy i trochę nad tym pracowała podczas tury.
A jej mąż y, chciał dostać awans, on pracował w karier- pracuje w karierze muzycznej i udało mu się to spełnić. I on lada chwila zostanie seniorem. Marysia i Daniel, no cóż, <laughs> Marysia póki co wciąż pracuje, a Daniel, no on ma w głowie trochę inne rzeczy. I niby już się ustatkował, ale jednak ciągnie tego wilka do lasu. I Daniel miał pragnienie pojechania do miasta. I tak też zrobiłam. Poznał tam jakąś dziewczynę. Nie mieli chyba większej chemii między sobą. Co prawda on chciałby ją lepiej poznać, ale może zdaje sobie też sprawę, że no jego zaloty raczej od, odstraszają młode kobiety. W końcu on już jest w dosyć podeszłym wieku. Kolejną turę rozegrałam u Marzycieli. Najmłodsza córka Szczepana, Lana, stała się właśnie nastolatką. Trochę zmieniłam jej fryzurę i podczas tej tury odwiedził ją Bruce, czyli syn Dona i Esmeraldy, ale to tak zupełnie czysto przyjacielsko. Szczepan za to przyprowadził koleżankę z pracy. Wcześniej, przed tym, on zaprosił nawet swoją żonę na randkę i ta randka była dobra, ale tak pomyślałam, że może ta koleżanka z pracy zagnie parol na Szczepana, no bo Szczepan jest w ogóle na szczycie swojej kariery, więc być może ona chciałaby się trochę piąć po szczeblach kariery, no, na jego plecach. A Szczepanowi podoba się zainteresowanie jego osobą. Miał z tą koleżanką z pracy randkę marzeń. Oczywiście żona Szczepana <laughs> znalazła kwiaty pozostawione na wycieraczce, no ale już nie udaje, że nic o tym nie wie. W sensie, że nie udaje, że nie wie, że Szczepan ją zdradził i zdradzał. Zaczęła się z nim kłócić i ona stała się właśnie bardziej wokalna na ten temat. Może chodzi o to, że czuje się trochę pewniej, że dziewczynki są już prawie dorosłe, więc no w zasadzie być może zawalczy o swoje szczęście i że zawalczy o siebie. Chodźmy teraz do Dona i Lilianny. Tutaj, przyznam, gra mi się trochę ciężko, bo jest trójka tych dzieci i ten dom też nie jest do tego dostosowany. Rodzinę odwiedził ich starszy syn, Alvaro, który jest właśnie na studiach, właściwie skończył je podczas tej tury. Jedno z tych młodszych dzieci stało się dorosło i jest teraz dzieckiem. Poza tym nic takiego się nie wydarzyło. Myślę, że Don mógłby pomyśleć o emeryturze w przyszłej turze. Zobaczymy. A teraz chodźmy do drugich biedaków, Damiana i Angeliki. Tutaj niewiele się działo. Przypomnę, że ich córka jest na studiach wraz z córką Próchnów. Damian wylosował pragnienie posiadania kolejnego dziecka, ale no nie sądzę, żeby to się wydarzyło. Angelika odbiera zaległy urlop, no i pisze książki. I w międzyczasie nawet jedną wydała. Ich syn Olaf podczas tury stał się nastolatkiem i ma teraz pragnienie posiadania rodziny. I żyją sobie spokojnie na tym swoim odludziu. No i Damian i Angelika są przede wszystkim ze sobą mega szczęśliwi, mimo przeciwności losu.
Później stwierdziłam, że no trudno, najwyżej studenci będą siedzieć w koszu przez całą przyszłą turę, ale rozegrałam całe studia dla wszystkich e, simów, czyli tutaj w tym momencie dla Bimbo Biedak i Wendy Próchno. Ja mam moda na skrócone studia, więc jakoś to nawet zleciało. No i Bimbo chciała spotykać się z Mortimerem Juniorem, czyli synem Mortimera i Diny. Stwierdziła, że ona spróbuje odnowić ten kontakt po tym, jak wyprowadzili się w siną dal. No i Mortimer przystał na jej propozycję spotkania. Wendy zaczęła romansować z koleżanką z akademika, no i myślę, żeby to kontynuować po powrocie do Miłowa. Wendy to w ogóle w mojej opinii taki wolny ptak, trochę artystyczna dusza, chyba w ogóle będzie żyć ze sztuki. No a Bimbo, no tutaj jest pewien haczyk, bo w sumie spotkała się z tym Mortimerem jeszcze raz w dniu ukończenia studiów. No i nie planowałam tego, ale no zaszła z nim w ciążę. Ale zanim stało się to widoczne, ona skończyła studia i wróciła do skrzyni rodzin, więc jeszcze nie wiem, co zrobię. No a przypomnę, że Mortimer spotyka się z Pansy, która jest córką Balbiny Honoriusza, więc tutaj być może pojawi się jakiś konflikt interesów. Później rozegrałam studia u tej dużej grupy studentów i tam jest Alvaro Lotario, Lucky Biedak, czyli ten syn Balbiny i Sławka Biedaka. Jest tam też Mortimer Junior i Pansy Biedak. Do tego są też córki Niny i Kasi z Danielem. No i tutaj przyznam, że leciałam na kodach i na skróconym semestrze i wszyscy te studia ukończyli. Alvaro jest przyjacielem Luckiego Biedaka i oni się trzymają razem. Alvaro nie miał póki co żadnego obiektu westchnień i on w ogóle postanowił zainwestować w swatkę, no i spotkał się tam z jedną dziewczyną. No a Lucky miał historię z dwiema córkami Daniela Przyjemniaka, bo najpierw był z Kim, czyli córką Kasi i Daniela, a później nie wiem czemu nawet zaczął romansować z Liną, czyli córką Niny i Daniela. A na koniec jednak stwierdził, że będzie z Kim. Lina niby się pogodziła z tym, no ale planuje jakąś vendettę. I ja też planuję jakąś vendettę, ale z takim twistem, <laughs> więc zobaczymy. Mortimerowi Juniorowi zmieniłam aspirację na bogactwo, bo uznałam, że trochę się wyszumiał na tych studiach, może się trochę zmienił. Jest nadal w takim nieformalnym związku z Pansy, ale no na horyzoncie jest Bimbo, czyli córka Damiana Biedaka, no i w dodatku w ciąży, więc no zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyniknie. U Żakietów umeblowałam im ten dom, jest biednie, ale przytulnie. Żakiet podjął pracę w kuchni, no a Priscilla została w domu z dziećmi. Ona jest simką romansującą i ewidentnie chce rozkochać w sobie dwóch simów, więc trochę próbowałam to zrobić, ale nie wiem, czy to był dobry trop. A ich bliźniaki, czyli Percy i Vanessa, stali się właśnie małymi dziećmi. No i to są chyba takie małe geniusze, bo mają nawet dosyć sporo punktów ym, mechaniki, więc zobaczymy. I na koniec całe studia u Conana Langeraka, czyli syna Daniela i Kasi.
No i na koniec całe studia u Conana Langeraka, który jest synem Daniela i Kasi, i Dylana, czyli syna Kasi i Dona. Skomplikowane. Conan jest starszy, więc on zaczął studia pierwszy i Dylan dołączył do niego po roku. Conan w ogóle był super skupiony na nauce i Dylan zresztą też. Wspomniałam przy okazji haków, że Jackie, czyli córka Jana i Diny, kręci z Dylanem, więc oni spotykali się podczas studiów. Conan też poznał jakąś dziewczynę z akademika. Może coś z tego będzie, zobaczymy. To już wszystko na dziś. Do usłyszenia w nowej turze. Cześć!